Stereobot.com.
Cześć, nazywam się Kuba Barański i pozdrawiam wszystkich Polaków.
Na żużlu pytamy, dzisiaj jesteśmy w Gnieźnie. Turniej o koronę pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego, nie mylić właśnie z Mieszkiem I, bo Mieszko I nie był królem Polski, tylko pierwszym władcą. Za nami rozgrzewa się Kacper Gomólski, tam się rozgrzewa ktoś inny, a my po prostu będziemy chodzić i będziemy troszkę im przeszkadzać i zadawać niewygodne pytania. Będzie ci trochę smutno, że będziesz musiał brązowy medal jednak oddać, czy nie bardzo?
Nie, będzie w porządku.
Bo dostaniesz?
Jak zamienię na srebro, to okej.
Tutaj lata Lindbeack, pokażmy, tam biega Lindbeack. Pokażmy właśnie tam. Brałeś od niego dzisiaj coś, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie brałem.
Dlaczego?
No po zawodach, jeżeli odwalałem, to pójdę.
Wczoraj cię Niki wywiózł, tak bardzo mocno pod bandę. Dzisiaj niestety chyba się te zawody nie odbędą, nie będzie rewanżu, ale jutro go wpierdzielisz w płot, czy nie?
<laughs> Ja taki niedobry nie jestem jak on. <laughs>
Weź go wywieź tak w myk.
No jak gdzieś się pokaże, no nie wiem, zobaczę.
To mi chodziło bardziej o finał Mistrzostw Świata, że musisz brąz oddać, bo złapali cię na dopingu, to prawda?
Nie, nie, pierwsze słyszę.
Ponoć robiłeś szczocha i waliło strasznie, nie wiem, jak po szparagach i po prostu wszyscy myślą, że coś brałeś, jakieś epo jak kolarze albo coś takiego.
Nie, nie, ostatni doping miałem w Toruniu po meczu z Wrocławiem i wyszedł pozytywnie.
Jakąś cenę już znasz, czy jeszcze nic nie wiesz?
Nie, jeszcze nic nie wiem. Może coś dobrego przywiózł.
A masz ile przygotowanej gotówki?
Miał dzisiaj zarobić, a tak mało mam.
Sorry, to jest lód, czy co to jest? Bo tak się świeci strasznie mocno.
Nie wiem właśnie, mi się zdaje, że to jest typowa skała, nie?
Mówisz, odjedziecie dzisiaj te zawody?
No raczej tak, jak nie to na kajakach, nie?
W parku maszyn go rzuć goglami. Albo nie, goglami nie, bo szkoda, wodą mineralną.
No nie, nie będę się zachowywał tak jak on.
Raz można. Chamstwem odpowiadać na chamstwo.
Nie, właśnie ja taki nie jestem. Pokażę mu, jak się trzeba zachować.
Rzeczywiście zróbmy z tego lód, snopki rozłóżmy naokoło, tak jak w Sanoku i myk, można się ścigać na kolcach.
A jeszcze lepszy pomysł, wiesz, konie będą, to można se poskakać, co jakiś tor przeszkód, coś.
Chcesz poskakać na koniu?
Czemu nie?
Czyli będziesz miał, mało tego brał.
No.
Tak na oko, na raz, dwa.
No na razie, dla sna, nie?
Dzisiaj chyba będą twoje najlepsze zawody, bo spadł deszcz, się nie odbędą i wreszcie się nie przewrócisz.
O, dziękuję, dziękuję, że mi ubliżyłeś. <laughs> Nie no, myślę, że pojeździmy na kajakach.
Jak myślisz, dlaczego oni w zeszłym tygodniu uciekli?
Kto uciekł?
No wszyscy z Torunia.
A mówisz o tym...
No to o tym meczu, którego nie było.
No nie wiem, mnie tam nie było, Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, trzeba by było zapytać chłopaków po prostu z Torunia.
To co, chcesz spać po tym? Bez sensu.
No, spać prosto.
Trzeba tańczyć.
Gdzie tańczyć? W busie?
No a jak?
No możemy z tobą na imprezę pójść, nie?
Nie tańczyłeś nigdy w busie?
Nie.
Dzisiaj szkoda, że się chyba te zawody nie odbędą. Czy się odbędą, jak myślisz?
Odbędą się.
I się wywrócisz.
I się wrócę.
Dla kibiców.
Dla ciebie.
Ale sobie nic nie zrobisz, obiecaj.
Ja nigdy sobie nic nie robię.
Fajnie było, ale miałeś blisko przynajmniej na te zawody.
A z Tarnowa?
A co, byłeś w Tarnowie?
Nie.
To dlaczego kłamiesz, że z Tarnowa?
Ale teoretycznie jestem z Tarnowa.
To tam tylko jeździsz.
No.
Ty oszuście, chciałeś wszystkich zrobić w konia.
No, bym dostał dużo pieniędzy za dojazd. Z Tarnowa do Gniezna to jest 470 km.
Ponoć oni nie chcieli jechać, bo Tomasza Golloba nie było. Czyli ja mam taką w ogóle taki pomysł, żeby na każdym stadionie w Polsce takiego kartonowego Tomasza Golloba postawić i zawsze będzie Tomasz Gollob i każdy będzie chciał jechać.
No, to jest być może dobra myśl.
Myślisz, że to przyjmie się w Ekstralidze?
No w ogóle zróbmy wszystkich zawodników kartonowych i zadajmy ich na motor, no to w ogóle nie będzie problemu.
Ole będą jechać, nikt się nie będzie bał.
Nie będzie kontuzji, nikt się nie będzie bał, a ile walki będzie.
To prawda, że jak ktoś nosi okulary, to wygląda na mądrzejszego?
Nie jestem tego zdania. Ja akurat noszę okulary, bo od jakiegoś czasu tam zacząłem nosić. Od maleńkości jakąś małą wadę mam i noszę sobie.
No.
I znowu zaczynasz o pieniądzach, tylko na tym ci zależy, tak?
Nie, ale w tym momencie, no czemu? Jestem z Tarnowa, przyjeżdżam do Gniezna na zawody, to powinien liczyć z tego klubu, gdzie jeżdżę, więc...
Czyli kibice jednak mieli rację, że Kacper Gomólski tylko złotówki w oczach widzi.
Ale tylko dzisiaj.
A wcześniej nie.
Wcześniej nie.
Jak kontrakt podpisywałeś, to co widziałeś?
A to było całkiem inaczej, bo...
To wtedy nie widziałeś wtedy złotówek, tylko dolary.
<laughs> Nie, nowe gnieźnieńskie pesos.
Tak może z tobą pojadę wtedy.
Na imprezę.
No.
Do browaru.
Tak, z Lindbeackiem.
O kurde, ale nie wiem, czy go będziemy widzieć na imprezie, jak będzie ciemno.
No tam światło jest, nie, to...
No właśnie nie ma światła.
No w jakimś toalecie spotkamy się.
I nagle patrz, przyszedł.
No.
Znalazł się.
Tak.
Prawda? Nie wstyd, nie boisz się?
Nie.
Proszę państwa, tutaj ten człowiek, oto właśnie młody Pfeiffer, chce poskakać na koniu. To naprawdę zabawne. Żużlowiec chce poskakać na koniu.
Fajne, fajne to może być.
Przyszedł kryzys, Start Gniezno nawet nie ma gracarzy. Sebastian Ułamek musiał wziąć sprawy w swoje ręce. I jak widać, sam musi uporządkować tor, aby dzisiejsze zawody się odbyły zgodnie z planem. Proszę zobaczyć, Sebastian Ułamek daje radę. Chyba jest jeden z lepszych gracarzy tutaj, bo chyba jedyny. Zaraz się go zapytamy. Seba, Seba, dajesz radę?
Daję radę, daję. Nie ma lekko, wiesz.
No dobrze, to podaj wzór na pole kwadratu.
Wzór na pole kwadratu?
Tak.
4 razy 4.
A tam widzisz?
Tak, tam właśnie było. No właśnie widziałem, no.
Właśnie.
Masakra.
Ja też to widziałem.
Kto będzie brał kasę wtedy?
No my. <laughs> My wystawiamy kartonowych zawodników, a no już do biura i po kasę idziemy my.
Aha, czyli kartony jeżdżą?
<laughs> Oni nie mogą, oni na motorach tylko.
No i tylko na motorach przyklejeni.
No. <laughs>
A nie będzie szkoda sprzętu?
No jak, no czy oni, czy my, no i tak by się złożył i tak, nie?
Jak na imię ma Andreas Jonsson?
Andreas.
Jak to?
Tak to.
Nie ma lekko?
Nie ma lekko na żużlu, nie?
Ale co, nie płacą? Czy co, chcesz dorobić do pensji?
Ja dorabiam, dorabiam zdecydowanie, wiesz. Zima się zaczyna, jak widać, nie? W czapce muszę kurę dorobić.
No ale kurde, to przecież to ciężka robota!
Lubię to, ciężko, wiesz, jak ciężko coś się pracuje, to się coś wypracuje.
Ale w Gnieźnie?
Nie mam czasu, bo muszę pracować.
Czy to prawda, że jeździsz na torze tak samo jak czytasz książki?
Zdecydowanie częściej jeżdżę na torze niż czytam książki.
Znaczy nie, bo właśnie tak kibice mówili, że bo się czyta książki od deski do deski.
Może kibice czytają od deski do deski.
Kto mu tak dał na imię?
Właściwie to ma Karl Rune Andreas Jonsson.
To dlaczego się nie przedstawia jako Karl Rune Andreas Jonsson?
No, wszystkie imiona używasz?
No.
On nie.
Wszystkie jedno.
On jedno.
Jesteśmy tutaj z takim tajemniczym panem, który chce walczyć chyba w KSW, tak?
Tak, no w sumie powiem szczerze, spodobało mi się. To adrenaliny i <laughs> mógłbym walczyć.
Z Duńczykami nawet?
Najlepiej.
A ty ilu używasz imion?
Jedno.
Mirosław.
Dokładnie.
No ale...
Chociaż i tak wszyscy mówią Dudi.
Czyli nie używasz imiona?
A używam tylko w takich oficjalnych sprawach.
Z kim jeszcze byś chciał walczyć? Na przykład z Amerykaninami? Amerykanami?
Nie, generalnie to tak, taki pewien Duńczyk w sumie zawsze robi dużo krzywdy wszystkim zawodnikom.
Jak na przykład jak z wytrzeźwiałki wychodzisz, musisz podawać imię, nazwisko.
A to zazwyczaj nie pamiętam.
Ale jak wychodzisz, to nie pamiętasz? Jak się meldujesz, zawsze nie pamiętasz.
Ciężko jest. Wskakuje tak po 2 dniach, nie? Wypuszczają, ale jeszcze trzyma.
Palucha mu utnij.
<laughs> No właśnie.
Kolejnego.
Nie napawam <laughs> tutaj dowcipami, także <laughs> fajnie, że chociaż jest, jedziemy, żyjemy, jedziemy dalej.
Dobra, tutaj Andrzej pokazuje właśnie, jakiego sponsora miał genialnego generalnie na te zawody. Powiedz mi, jakiego koloru jest szary koń Kościuszki?
Co?
Jakiego koloru jest szary koń Kościuszki?
Nie mam takiego dobrego polskiego, żeby zrozumieć takie słowa.
No ale co, było blisko. Kurde, trzeba było prawy sierpowy, lewy sierpowy i myk.
No ale rozłączali mnie, to był problem. Jakby mnie nie rozłączali, to mógłbym się wykazać. Szkoda, że mi nie dali się wykazać też w takiej akcji właśnie.
Powiedz mi, oddacie kiedyś inflanty?
No, Łotwa to są inflanty, kiedyś lenno polskie.
No, już dawno oddali.
No ale musicie oddać, oddacie?
Nie.
Dlaczego?
Będziemy trzymać do końca.
Ale trzymali cię za ręce, trzeba było kopa.
Właśnie, z tego laćka.
Z laczka w głowę.
Tego laćka metalowego byłoby korzyść.
Wypłakał?
<laughs> Myślę, że tak, należałoby się.
Turniej się skończył. Nowym królem Polski, albo nawet Gniezna jest kto? Nicki Pedersen, nie? Tak, Nicki Pedersen? Tak.
Wygrał z nikim.
Z nikim nie wygrał, ale został królem Polski i teraz taki Nicki Pedersen przez rok będzie dzierżył tą koronę, może przez niecały rok, bo następny turniej będzie pewnie nie we wrześniu, tylko troszkę wcześniej. Dobrze, ale wygrał i było fajnie. Teraz my będziemy dalej uciekać, nie wiem gdzie, do Rzeszowa mieliśmy jechać, ale tam jest za daleko, bo tam kurde 600 kilometrów, ale na Ukrainę dokładnie, tym bardziej, że lepiej jechać do Piły, składać ten materiał właśnie, który składamy.
Na Ukrainie.
A dobrze, teraz troszkę ode mnie, po tej stronie, po której? Po tej, nie? Po tej będzie subskrybuj, tam sobie klikajcie, lubcie nas, a w podpisie będzie do Facebooka. Facebook jaki?
Nie wiem.
Na żużlu pytamy, tak?
A, na żużlu pytamy, tak. Facebook.
I właśnie na Facebooku też lubisz, czy nie lubisz?
Lubię.
No właśnie, no lubcie tak jak Kacper, bądźcie jak Kacper i oddajemy głosy do studia w gdzie?
Pile.
No w Pile. No dobrze, niech będzie Piła, oddajemy głos.